Jakimś tu wyborowym spinningistą nie jestem. Nawet tak za bardzo nie wiem taktycznie, jak prowadzić przynęty o tej porze roku. Po prostu będę rzucał i zwijał. <laughs> Widzę, że na drugiej stronie tego jeziora jest ostra falka. Ja mam zamiar sobie przejść tam, wzdłuż tego brzegu całego. Tam będzie ostro wiało, tak coś czuję. No ale zobaczymy, jak to będzie. Widzę pełno ptactwa na wodzie. I trzeci rzut. Teraz w prawą stronę i za chwilę idziemy dalej. Cel, cel jest taki tej wyprawy, żeby może postukać jakieś fajne dno przy brzegu i po całym, e, po całym dniu sobie gdzieś wybrać jakąś miejscówkę i zanęcić sobie, żeby przyjechać później tutaj w czwartek, jeszcze raz podsypać delikatnie. No i chcę na weekend usiąść. O! A nie, kurde, już myślałem, nie? Już myślałem, ja pierdzielę. A to trawa, nie? Ale podjarka. <laughs> Ja pierdzielę. No, to tylko trawa. Dobra, ostatni rzut. Niech opadnie do dna. To jest dość głęboko, ale na pewno płyciej niż w tamtej części. No wiem, podobno tylko tyle, <laughs> że na szczupaka trzeba prowadzić powoli, no. No ale cel jest taki, tłusta mamucha, żeby dzisiaj z tej żwirowni jakoś wyjechała. Nie mam rekordów żadnych szczupaka. Może jakieś tam sześćdziesiąt centymetrów, siedemdziesiąt. No ale chciałem złowić w końcu coś naprawdę fajnego. Rzucę jeszcze tam pod tą trzcinkę i spadam stąd. Później założę dużą przynętę, jak się, jak zobaczę, że na tą się nic nie dzieje. Nie mam za dużego wyboru, bo mam tylko kilka tam gum, jednego woblera i tyle. Dobra, lecimy dalej. Szedłem już w tamtą stronę, ale <clears throat> przypomniałem sobie o tym, o tym zakolu tutaj i mówię, nie no, jak ja tego nie obrzucam, no to będzie grzech. Także ta sama przynęta i podcinkę tam. Akurat łabędzie mi tam przeszkadzają, ale zobaczymy, co tu siedzi.
Może jakiś szczupaczek. Nie wiem, jak tu jest głęboko. O, jakaś łąka podwodna już tu jest, także, także jest dobrze. Miałem założyć wodery, no ale jakoś mówię, nie no, chyba nie będę chodził w tych woderach cały dzień. Także w gumowcach wejdę ile tylko można. I tu za trzcinkę. Już tu podaję przynętę. I cyk. O ja wrzuciłem się tam, ale wyszła. Całe szczęście. Lecimy. Trochę to zielsko opadło, bo naprawdę tutaj to są łąki na tej żwirowni. Jest bardzo czysta woda. Także zielsko dostaje dużo światła we wodzie i rośnie jak szalone. Zresztą wiecie po filmach moich z wypraw karpiowych. Jeżeli nie wiesz, no to zapraszam na kanał, subskrybuj. Obejrzyj filmy, jakie mam z tej wody. Są to odcinkowe, ponumerowane hashtagiem od jeden do, nie wiem, do chyba sześciu czy siedmiu. Zapraszam. Kolejne miejsce. I tutaj pod te trzcinki. Pach. Zobaczymy, co tutaj. I trochę w głębszą wodę. Nie wiem, jak łowić, jaką przynętę dobrać w tak czystą wodę. Jeżeli możecie, to doradźcie w komentarzu. To może coś sobie zakupię na tą żwirownię specjalnie. O, już się działo w zielsku. O, znowu jakieś zielsko, trzeba trochę wyżej pociągnąć. Podbiorę ci go. Poczekaj, poczekaj, żeby ci tylko nie uciekł. O!
Pierwszy!
Dobra, popuść trochę. O, patrz, wypiął się.
O!
Ha, dobrze, że go zdążyłem w ten. No to weź go do tego. Pokażemy do kamery jakoś.
No już, już. Już, już.
Jest pierwszy. I to na taką dużą algę, nie?
No.
Pokaż go, Piotrek, tutaj.
Ty, on ma coś tutaj od innej ryby, widzisz? Patrz. Nie, to zobacz, on to dostał w łeb gdzieś.
O kurde, rozerwało mu się. Spróbuj mu to wyciągnąć może. Bo to jest urwane. Jego.
Jego, jego.
Cofnij mu to.
Dobra.
Tak, żeby tylko coś było pokazane. Jest pierwszy.
Pierwszy szczupaczek, mały, bo mały, ale jest. Wypuszczamy z powrotem do wody.
Na pewno wymiaru nie ma.
Nie, nie, nie ma, nie ma. I do widzenia, kupować mamy.
No, takie tłuste mamusi, mamuśki jesienne by się przydały, nie?
Dokładnie, dokładnie.
A założyłem coś takiego, jakieś kopyto, zobaczymy.
Ale tutaj, no tutaj płota.
No. Z brzegu. Ale ona chodzi. Jak zwariowana. No, taka płoteczka, nie?
No.
Ja bardziej bym powiedział ukleja.
Nie, ukleja jest jasna.
No ale no, może tak, no, tylko kolor troszkę, ale taka podłużna, nie? Typowo. No. Niech się kręci, może coś się nagra. Ej, ale wyszedł, kurwa. Powoli i to mi, mówię, kurwa, to mi się podoba. Ciągniesz i ciągniesz i masz szansę ją wyciągnąć tą rybę, nie? Z daleka.
Patrz, jak to ładnie chodzi.
No właśnie byłem po pierwszym branku, ale nie udało się nagrać tego. <laughs> Próbujemy jeszcze raz, zobaczymy, może coś wyjdzie. Chłopaki, ogień, kurwa. <laughs> Jest szansa. Może jesienna mamucha wyjdzie, ale w samym brzegu stał, nie? Albo tak długo za nią szedł i przy brzegu przeatakował, nie?
Weźmie jeszcze. Na taktiku to mi wziął ten sam dwa razy, bo go wrzuciłem do wody, wziął mi, drugi raz go nie wrzuciłem do wody, Darek rzucił go, złowił, ale nie, nie wrócił.
Tak, tak, tak.
<laughs> Aha.
Trzy razy ten sam wziął i to
<laughs> Jest, patrz, jest!
Był.
A widziałeś go?
Teraz nie, teraz nie.
Ale kurde, wy, szczerze za przynętą. Jest, stoi tu, patrz! Patrz, kurwa na to.
Jest, jest, jest,
No, no, on o, o konie sandacze i sumy. Jest. Ten sam.
No już jest, patrz podbierak.
Teraz się zahaczył.
Tu jest podbierak.
Jest w końcu rybka. Jest w końcu rybka. I to ten sam. Wychodził trzy razy. Ej, kurde, no. Już odhaczy, no.
Odhaczył się. No piękny, piękny.
Jest, kurde. Jest malutki. Ale jest pierwszy. Kurczę, o nie, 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 nie. Zdjęcie sobie. Chuj, poszedł. Ten sam, patrzcie, trzy razy wychodził.
Dlaczego nie to
Ale fajnie, bo akurat się nagrało.